Zwlekanie. O, jak nam się czasem nie chce. A może nawet nie czasem, a często. Bo nie taka godzina mszy, nie to kazanie, pogoda nie sprzyja, za wietrznie, za gorąco, za nudno, za szybko, za wolno, nie taki śpiew. Zawsze się coś znajdzie. Tylko jak nam źle, to chcemy wołać: Boże mój, nie zwlekaj! Teraz najlepiej by było, gdybyś naprawił moje życie, moją rodzinę, męża, żonę, nieznośne dzieci i strasznych sąsiadów. Nie czekaj, tylko tak, tu, teraz zrób od razu. A ja się pomodlę raz czy drugi. Może to wystarczy? A żeby kogoś poznać po głosie, to wystarczy raz czy dwa usłyszeć ten głos? Mamy mnóstwo świadków wokół nas, którzy byli wytrwali pomimo wielu trudów i przeciwności. Wytrwali, chociaż nie było widać spektakularnych efektów i zmian. Znam cię, mówi ci dzisiaj Jezus. Znam, chociaż sam w to czasem wątpisz. Wątpisz albo upierasz się, że niczego nie potrzebujesz, niczego ani nikogo. Poddajesz się i zniechęcasz. A jeśli tylko będziesz chciał, ja umocnię twoje kroki, pochylę się nad tobą i zatroszczę. Tak, o ciebie dokładnie. Niezależnie gdzie jesteś i ile masz lat. Jeśli będziesz obojętny, zarazisz tą obojętnością swoje serce i ludzi wokół. A ten ogień to nie jest przeciętność, ale rozłam. Możesz wybrać i modlić się: Panie mój Boże, pośpiesz mi z pomocą. Dobro, Bóg, wytrwałość, wiara, żarliwość, bieg albo grzech. W twoich rękach jest dana ci łaska. Z dołu nawet największego może wyciągnąć cię Bóg. Nie zwlekaj i nie czekaj na lepszy moment i czas w swoim życiu. Ten czas jest ci dany. Ci ludzie postawieni na drodze, te radości i smutki z tobą. Nie ustawaj w wołaniu: Panie mój, Królu, pośpiesz mi z pomocą. Nade mną się pochyl, pomóż mojej rodzinie. Daj miłość tym, którzy pobłądzili. Umocnij moje kroki, bo czuję, że jestem sam. Wyciągnij mnie z tego bagna, w którym jestem dzisiaj. Wycierpiałem tyle, że już nie mam siły. Boisz się, że się nie uda, że nikt nie usłyszy, że on nie odpowie, że nic się nie zmieni, że rodzina tę pobożność wyśmieje. Ale to twoje życie, twoja droga do świętości, twoje pięć minut tu na ziemi. Ogień wiary został rzucony. On zna, wie. Po prostu idź za nim.